Witaj w 142 odcinku podcastu Wysokie Wibracje. I dzisiaj chcę z Tobą porozmawiać o tym, jak ważne jest określenie, znajomość i ugruntowanie swoich intencji. Intencji na życie i intencji na różne działania w tym życiu. Zapraszam. Wszystko we wszechświecie jest połączone niewidzialną nicią wibracji. Ja i ty jesteśmy połączeni.
Jeżeli przez swoje myśli umiejętnie wprowadzisz się w stan pozytywnych emocji, zaczynasz świadomie działać, co podnosi Twoje wibracje.
Przez sposób, w jaki myślimy, odczuwamy i działamy, możemy wnieść wiele dobrego nie tylko do najbliższego otoczenia, ale też do zbiorowej świadomości.
Wysokie wibracje przyciągają więcej pozytywnych zdarzeń do Twojego życia. Dlatego dziś zadbajmy wspólnie o to, aby podnieść poziom Twoich wibracji.
Słuchasz podcastu Wysokie Wibracje prowadzonego przez Sylwię Sikorską
I Honoratę Lubiszewską.
Będzie nam miło, jeśli ocenisz ten podcast i zasubskrybujesz go lub udostępnisz.
Twój wkład pomaga nam rozwijać ten program i docierać do jeszcze szerszego grona osób, które powinny usłyszeć ten przekaz.
W swojej książce Siedem duchowych praw sukcesu Deepak Chopra pisze m.in. tak. Intencja jest prawdziwą siłą stojącą za pragnieniem. Sama intencja jest bardzo potężna, ponieważ to intencja jest pragnieniem bez przywiązania do wyniku. Widzisz, wszystko, co dzieje się w twoim życiu, zaczyna się właśnie od intencji. Jakikolwiek wybór, którego dokonałaś czy dokonałeś dzisiaj i będziesz dokonywać za chwilę, ma swój początek właśnie w intencji. Nieważne, czy jest to spotkanie ze znajomym, czy jest to twoja praca, biznes, relacje, czy nawet drapanie się po głowie. To zawsze przed jakimkolwiek działaniem pojawia się intencja. Świadoma lub też nie. Intencje są, można powiedzieć, takim ładunkiem, który napędza to, czego chcesz. I teraz tak, nieuświadomiona intencja <laughs> może napędzać cię w totalnie nieuświadomionym kierunku. Może wydawać ci się, że działasz ku dobremu, ale może napędzać cię na przykład brak, o czym jeszcze później troszkę więcej powiem. Dlaczego w ogóle ten temat przyszedł do mnie? No bo kilka dni temu zdarzyło się coś, co spowodowało, że zaczęłam sobie myśleć właśnie o tym, jak ważne jest, jakie intencje towarzyszą mi samej w moim życiu codziennym, ale też w tworzeniu marki Embrace Your Life. Bo my z Honoratą bardzo świadomie już od dłuższego czasu określamy nasze intencje dla siebie i różnych sfer naszych żyć, ale także dla działań Embrace Your Life. I to jest naprawdę niesamowite, bo dzięki temu, że mamy te intencje określone i że też miałyśmy okazję sobie nad nimi pracować i je ugruntowywać, no a te okazje pojawiały się w postaci różnych wydarzeń i osób, które powodowały, że mogłyśmy przyjrzeć się szczerze naszym intencjom w danym czasie i zdecydować, czy świadomie się z nimi utożsamiamy i czy chcemy je w sobie umacniać. No i dzięki temu, kiedy dziś przychodzą do nas różne testy, czy też my same sobie je po prostu przyciągamy, to bardzo szybko powracamy do siebie. Powracamy do tej świadomości, po co to robimy, ponieważ pamiętamy, co nam przyświeca, co jest naszą intencją, czy co jest naszymi intencjami. I akurat jeśli chodzi o markę Embrace Your Life, to nasze intencje, bo jest ich parę, to jest między innymi poszerzanie własnej świadomości, a przy tym poszerzanie świadomości zbiorowej. Dlatego, że cokolwiek robimy dla siebie, to też jest to ziarenko, które dorzucamy do rozwoju innych, ponieważ ja to ty, a ty to ja. I możesz się zdziwić, lub też nie, jeśli nas znasz trochę dłużej, ale cała marka Embrace Your Life dzisiaj nie byłaby tym, czym jest, gdyby nie nasze poszukiwania siebie. Co mam na myśli? Zobacz, kiedy przyjrzymy się temu, jak powstają intencje, lub też na bazie czego powstają, to tu, w moim odczuciu, istotne są takie dwa filary, dwie nogi. Jedną z nich jest miłość bezwarunkowa do siebie, do której się wraca jak do domu, wracamy do siebie. Drugą jest bazujące na tej miłości poczucie własnej wartości i akceptacja siebie. I ponieważ każda z nas świadomie jest w drodze powrotu do siebie. I ta miłość bezwarunkowa i poczucie własnej wartości w nas cały czas wibrują i są coraz mocniej ugruntowane, to nasze jakiekolwiek intencje, czy to na procesy, kursy, czy nawet na odcinek podcastu lub na naszą całą markę, ale też nasze życia osobiste, płyną właśnie z tej pełni, z pełni poczucia własnej wartości i miłości bezwarunkowej dla siebie i dla innych. A ponieważ płyną z pełni, a nie braku, to dzięki temu są właśnie bardzo mocne i nikt ich nie jest w stanie podważyć ani zburzyć. I to jest właśnie jeden z kilku powodów, dla którego warto świadomie kształtować swoje intencje. Pamiętając, że te intencje potrzebują mieć podporę dwóch mocnych nóg: miłości bezwarunkowej i ugruntowanego poczucia własnej wartości. Czyli warto tworzyć swoje intencje i być ich świadomym, aby nie schodzić ze swojej drogi, no i mieć paliwo dotarcia do celu. Aby nikt nie mógł na ciebie wpłynąć i nie mógł wpłynąć na zmianę twojego kierunku według swoich własnych intencji. Czasem obserwuję sobie tak z boku różnych ludzi i obserwuję próby przerzucania swoich intencji, czy tam czyichś intencji na kogoś drugiego. I zazwyczaj te próby słychać między wierszami. W takich wypowiedziach typu ty to wszystko robisz dla kasy, ona chce ciebie zmanipulować, ty tylko udajesz taką świętą i tego typu. <laughs> I pamiętaj, że w taki sposób ludzie pokazują swoje ukryte i często też nieuświadomione dla siebie samych intencje. Na przykład intencje na relacje z tobą. Albo swoje intencje na przykład w działaniach biznesowych. I tym bardziej ważne jest, by określić swoje własne intencje dla każdej sfery życia świadomie, aby nie uwierzyć w cudze intencje przypisywane tobie. Intencje są też ważne, by utrzymać się na swojej drodze. I Honorata w poprzednim podcaście mówiła, że to droga jest celem. I tak dokładnie jest. I by ta droga była cały czas oświetlona i by łatwiej się nią szło, potrzebujemy jasnych intencji, jako takich, można powiedzieć, punktów kontrolnych. Świadomie określone i kultywowane intencje pomagają w chwilach różnych wyzwań. Kiedy nie mamy siły, coś może idzie ciężej, wtedy świadomość intencji pozwala utrzymać azymut. Bo to nie jest tak, że ty, ja czy ktokolwiek inny nie ma żadnych intencji. Nie, nie, nie. Raczej jest nieświadome, jakie intencje nim kierują. Ale można dojść do tego, jakie intencje stały, na przykład na starcie jakiegoś działania. Jak? <laughs> No po efektach, jakich finalnie się doświadcza. Czasami cel sam w sobie jest wysoko wibracyjny. Na przykład zobacz, cel mieć piękne ciało. Jest okej, tak? Jeżeli pochodzi z bieguna światła, to wszystko super.
Ale jeśli do tego celu dołożysz intencję, to ona, jeśli będzie płynąć z braku, może prowadzić krętymi ścieżkami. Bo na przykład piękne może kojarzyć ci się ze szczupłe. A więc twoją intencją może być chcę być szybko szczupła, aby mieć piękne ciało. No właśnie, tu zależy wszystko od tego, czy intencja płynie z pełni, czy z braku. Zobacz, intencja chce być szybko szczupła może płynąć przecież z braku akceptacji i miłości do siebie. Wtedy też podejmuje się działania, które w części lub całości nie będą dobre, bo można katować się niezdrowymi dietami czy też sportem, które same w sobie mogą być ok, ale w swojej intensywności lub niezgodności z ciałem mogą prowadzić do jego wyniszczenia. No i tak, ktoś stanie się szczupły, ale kosztem zdrowia. Dam Ci tutaj jeszcze przykład z trochę innego podwórka, z innej sfery. Intencja chce szybko zarobić, aby zrealizować swoje cele, na przykład kupić piękny samochód, dom i tak dalej. Jeśli taka intencja płynie z braku, może także doprowadzić do niezbyt miłych skutków, bo często intencja zarobienia szybkich pieniędzy płynie z różnych braków, głównie z braku poczucia własnej wartości, która wyraża się w postaci braku różnych rzeczy, które mają ją pomóc nam nadrobić. A to z kolei niesie niekorzystne konsekwencje i <laughs> mówię tutaj to na bazie swojego doświadczenia, bo mnie taka intencja, żeby zarobić jak najszybciej duże pieniądze wiele lat temu i zarobić je, żeby owszem spełniać swoje marzenia i te marzenia były bardzo piękne i wzniosłe, jak dalekie podróże, pomoc rodzicom, kupienie sobie różnych rzeczy typu dom, samochód, ale ponieważ intencja płynęła z braków, no to też efekty mogły pomnożyć tylko i wyłącznie brak. A więc kiedy na tej drodze doszłam do momentu, w którym miałam spore, jak dla mnie w tamtym czasie długi, to mogłam jedynie zatrzymać się i na chwilę cofnąć się do momentu rozpoczynania swoich działań kilka lat wstecz i uświadomić sobie, jaka intencja stała za tym wszystkim. A kiedy to sobie uświadomiłam, że wcale nie była to intencja chociażby pomocy innym w realizacji ich marzeń, no to mogłam z wdzięcznością określić swoje nowe intencje na swoje kolejne działania w każdej sferze mojego życia. I dlatego też, że wtedy byłam już na ścieżce rozwoju swojej świadomości, to zobaczyłam wyraźnie, że najpierw potrzebuję wrócić do siebie, do miłości bezwarunkowej, którą jestem, i którą jest każdy z nas. I do zbudowania właśnie na niej poczucia własnej wartości, żeby móc stworzyć w pełni nowe intencje na nowe życie. I tak też się wydarzyło i dzieje się cały czas. Dlaczego jeszcze warto być świadomym swoich intencji? Kiedy decydujesz się działać intencjonalnie, kiedy dzielisz się swoimi intencjami stojącymi za twoimi celami, działaniami, kiedy mówisz o tym, to świadomie kreujesz nie tylko swój świat, ale nasz świat. Ten świat, w którym chcesz żyć. Bo twoja intencja wpływa bezpośrednio na ciebie, ale ma także zbiorowy wpływ na otaczający cię świat. <laughs> Wiesz, już mędrcy Indii zauważyli tysiące lat temu, w tym naszym linearnym czasie oczywiście, że nasze przeznaczenie jest ostatecznie kształtowane przez nasze najgłębsze intencje. I już samo to jest wielkim powodem ku temu, żeby kształtować swoje intencje świadomie. Pamiętaj, że intencja jest o wiele silniejsza, gdy pochodzi z miejsca zadowolenia, pełni, miłości, niż gdy wynika z poczucia braku lub potrzeby. Pamiętaj też proszę, że konsekwencje stojące za nieświadomie określonymi intencjami, za tym, że nie wiesz, jakie masz intencje, mogą być naprawdę duże. Mogą to być konsekwencje finansowe, zdrowotne, relacyjne. Bo kiedy już przeanalizujesz sobie sam i sama różne aspekty swojego życia i to, jak to życie w tych różnych aspektach wygląda, czyli jak wygląda twoja relacja ze sobą, twój biznes czy praca, twoje zdrowie czy związek, to tam znajdziesz odpowiedzi. Zobaczysz czarno na białym, jakie są teraz efekty i z odwagą, cofając się i przyglądając intencjom na start, bez bronienia się, by zobaczyć prawdę. Nie mówiąc sobie na przykład, że no przecież ja weszłam czy wszedłem w tę relację, bo chciałam czy chciałem dzielić się miłością. Jeśli tak, to w tej relacji dzisiaj doświadczasz pełni miłości, akceptacji, wsparcia, zrozumienia. Potraficie się słuchać, potraficie milczeć razem, rozmawiać i tak dalej, i tak dalej. No ta relacja pokazuje ci, z jakimi intencjami ją zaczynałaś czy zaczynałeś. I tu nie da się siebie oszukać, bo jeśli ta relacja nie jest wysokowibracyjna, nie jest odżywcza dla obydwu stron, to warto jest szczerze przed sobą odszukać te intencje pierwotne stojące za tą relacją. Bo może się tak okazać, jak w wielu relacjach na świecie, że wchodziłaś czy wchodziłaś w nią dlatego, że chciałaś lub chciałeś, żeby ktoś ci dał tę miłość, której ci brakowało. Że chciałaś sobie ją uzupełnić, czy chciałeś ją sobie uzupełnić z zewnątrz, zamiast poszukać jej w sobie. No więc, jak słyszysz, określanie swoich intencji w sposób świadomy w oparciu o miłość bezwarunkową do siebie i poczucie własnej wartości i ugruntowanie tego w sobie jest szalenie istotne. Z wielu względów, ale najważniejszym jest Twoje życie i to, czego w nim doświadczasz i co zapisujesz w zbiorowej świadomości. I też chcę Ci powiedzieć, że intencje zawsze można zmienić. Więc nie musisz się bać tego, że intencje sprzed 5, 10, 20, może nawet 30 lat będą Cię teraz prześladować do końca życia. <laughs> Nie, nie. Owszem, doświadczasz może jeszcze konsekwencji tych intencji i może przez chwilę jeszcze tak będzie, ale można z tym pracować i od dzisiaj dokonywać świadomej zmiany. Pamiętaj o tym, że dla intencji, które mają tworzyć pełnię, potrzebujesz bezwarunkowej miłości do siebie i poczucia własnej wartości. I jeśli czujesz, że nad tym właśnie potrzebujesz popracować, to zapraszam Cię z całego serca do procesu Pokochaj siebie bardziej, do którego link znajdziesz gdzieś pod tym nagraniem. A na koniec zostawię Cię jeszcze z kilkoma pytaniami, na które zachęcam Cię, abyś sobie odpowiedziała i odpowiedział dla siebie samej i dla siebie samego, żeby zobaczyć, gdzie jesteś i czy jest to miejsce, w którym chcesz zostać, określone przez nieświadome intencje i gdzie chcesz być, czyli jakie intencje potrzebujesz stworzyć. Spytaj się więc siebie i odpowiedz sobie, najlepiej pewnie na kartce, jakie masz intencje wobec siebie dzisiaj. Oczywiście podpowiem, że warto przyjrzeć się efektom w swoim życiu i obok zapisz sobie, jakie chcesz mieć intencje wobec siebie. Kolejna para to, jakie masz intencje wobec rodziny i przyjaciół i jakie chcesz mieć intencje. I jeszcze jedno. Jaka jest twoja intencja dla tego świata, w którym chcesz żyć i jaka chcesz, żeby była. I jeszcze dwie pary na dziś. Jaka jest twoja intencja wobec twojego ciała i zdrowia i jaka chcesz, żeby była? I ostatnie, jaka jest twoja intencja wobec finansów, biznesu, pracy i jaka chcesz, żeby była. Oczywiście, jeśli chcesz, możesz podzielić się swoimi wnioskami pod tym podcastem. Ja serdecznie Ci dziękuję za to, że dzisiaj ze mną byłaś i byłeś i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Wysokie Wibracje.